Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejszy poranek rozpoczynam jako pięćdziesięcioczterolatka, za co bardzo wszystkim dziękuję za przecudne, przecudne y, życzenia. Jestem ogromnie wdzięczna, jestem ogromnie wdzięczna za Was, za to, że jesteście na tej grupie, y, że korzystacie z tego, co tutaj y, prezentujemy, y, pokazujemy, robimy specjalnie dla Was. Bardzo, bardzo jestem wdzięczna za to, ale nie byłabym sobą, jakbym nie zaczęła dnia od jakiejś rzeczy. Więc widzicie, tutaj mi się coś dzieje. Ale to nie jest, że ja mam problemy ze skórą. To jest to, że <sighs> moi kochani, po codziennej pielęgnacji, a szczególnie wieczornej, dzieje się coś takiego, że nakładamy mnóstwo jakichś rzeczy. Oczyszczamy buzię, potem nakładamy różnego rodzaju specyfiki. Oczywiście mówimy o naszych specyfikach. I y, chciałam Wam y, to, o czym mówiłam ostatnio, chciałam Wam to pokazać, jak to w realu wygląda i pokazać również, bo chodzi o tą maskę. O tą maskę z tych czterech kroków. Ona, kochani, jest biała. Ona jest biała i ja na początku też nakładałam taką warstwę, żeby to była taka warstwa duża. Zupełnie niepotrzebnie, bo ym, wystarczy wziąć cieniusieńką warstwę, rozprowadzić i identycznie egzamin zda jak ta gruba warstwa. I dlaczego to jest takie ważne? Bo ja wczoraj zrobiłam to pierwszy raz. Słyszałam już o tym, ale nie miałam czasu. Więc od, od dzisiaj w nocy, czyli od wczoraj, to już chyba będzie całym rytuałem, jaki będę robić. Tym bardziej, że kobiety wiedzą, o co chodzi, jeżeli nakładamy sobie kosmetyki i potem opaskę, prawda, żeby tu nam wszystko ładnie trzymało. Więc moje kochane kobietki i mężczyźni, ponieważ całe szczęście jest Was tu mnóstwo, którzy naprawdę y, zaczęli dbać o siebie. Y, więc moi kochani, y, wracając do tematu, jak umyłam sobie całą twarz tymi czterema krokami, potem nałożyłam, co miałam nałożyć, czyli w moim wypadku był to Absolut, oczywiście tonik, no i oczywiście Nutricon Krem.
A ponieważ on jest taki tłusty, ja Wam pokażę. On jest tłusty, ale on jest cudny. Ja go uwielbiam, a już w moim wieku to już w ogóle wszystko takie. O, widzicie, on jest z takim poślizgiem, ale co tutaj jest? Tu jest sztuczna inteligencja i wiecie co? Tu jest anti-aging, a anti-aging, akurat ta seria, ta Absoluta, moi kochani, yy, potrafi od dziesięciu, nawet właściwie do dziesięciu, ale w niektórych przypadkach, bo żaden organizm nie jest taki sam, więc w niektórych przypadkach nawet do piętnastu lat potrafi tą buzię, jak się to mówi, renowację buzi zrobić. O. I wracając jeszcze, ten krem Nutricom, bo jeden jest pod oczy, a drugi jest właśnie na te problematyczne miejsca. Każdy ma jakiś ulubiony. Moim ulubionym jest tutaj ten Loton. I ja go kocham. To jest konsystencja takiego, takiego hmm, płynu? No nie płynu, ale tak, ojejku, to jest coś cudnego. Ja go kocham, bo on się rozpływa po buzi i dziękuję i, i jestem <laughs> już zrobiona. I teraz tak, jak już nałożyłam te wszystkie rzeczy i ta buzia jest taka, no tłusta. Wiadomo, że idziemy spać. No to idziemy spać. A, przepraszam, jeszcze coś nakładam. Jeszcze, kochani, nakładam nasz botoks od w sumie dwóch tygodni. No. I jak ta buzia jest już taka natłuszczona, to szkoda, żeby to wszystko weszło w poduszkę, no nie? Albo w nasze włosy. Więc to, co przyszło do nas w zeszłym tygodniu, ta informacja właśnie o tej maseczce peel off, którą w codziennej pielęgnacji się stosuje, zastosowałam. I na to wszystko, na ten piękny poślizg, bo to jest piękny poślizg, który by mi wszedł w poduszkę, który wchodził w poduszkę, no bo nie wszystko się wchłonęło, prawda, albo we włosy, więc ja, widzicie, o, ja widzicie, sobie wzięłam cieniunieńką, o, cieniunieńką warstwę tej maseczki. Ja będę się trochę tutaj bawić z nią, całe szczęście mam tam lusterko, ale będę się z nią bawić troszkę, ponieważ ja ją naprawdę nałożyłam cieniunieńko.
A trzymała mi tu wszystko tak, jakbym miała, tak jak mówię, w tej opasce specjalnej. I mało tego, ona powoduje to, że wszystkie składniki odżywcze, regeneracyjne i, i w ogóle inne. Ja trochę będę masakrować tą moją buzię dzisiaj, bo jakbym była w łazience, to ja bym sobie właśnie na te resztki namoczyła, yy, namoczyłabym sobie, <laughs> po prostu nie pomyślałam, ale chyba zaraz pomyślę. Więc zdejmujemy tą, tą wierzchnią warstwę, tą taką największą, która schodzi, a potem będziemy te niedoskonałości różne. I teraz, moi kochani, zanim ja sobie zastosuję wszystkie te kosmetyki, które mam zastosować, ponieważ buzia jest po nocy, trzeba ją umyć, więc ja Wam tylko chciałam pokazać. Aha, właśnie, i tą maseczkę nie oszczędzajcie sobie na tutaj na ten podbródek, bo ona znakomicie, znakomicie właśnie to wszystko tak robi. <laughs> Jesteśmy tadam. Teraz, moi drodzy, pójdę, skończę tego live'a i pójdę. A, ale jestem teraz cała. Jak się to robi na spokojnie w łazience i nie drapie się siebie, to, <laughs> to są inne korzyści. Ale ja wiem, że to parę minut i się wszystko uspokoi. Tym bardziej, że położę te cudowności na siebie, które nie dość, że odżywiają, to łagodzą i odmładzają. No. I patrzcie, i taka kuleczka tego wszystkiego, a, a cudowności się zadziały. Yy, widzicie, jaka różnica? Tu by była biała maska i ona wysycha. Ją się fajnie zdejmuje jak guma. Za, za jednym posunięciem, yy, posunięciem ręki, ja już sobie tutaj wezmę, yy, zdejmę ją, zroluję, bo właśnie idę. Ale tak jak mówię, teraz dip, pianeczka. Jeżeli po takim zabiegu, jaki był, ja Wam powiem tak, porów nie widać. Naprawdę nie widać. Jeżeli chodzi tutaj o, o to, na co grawitacja działa najbardziej, <laughs> no to grawitacja działa jak najbardziej, ale to jest takie przeciwstawienie się temu, skuteczne przeciwstawienie się, powiedziałabym. I bardzo, bardzo się cieszę. No nie pokażę Wam teraz, jak ten botoks nakładam, ale pokażę Wam, co ja z nim robię, bo on jak się, bo on się tak pięknie wykręca jak pomadka. A właściwie to ja tu mam nowy gdzieś. To Wam pokażę, jak nowy wygląda.
No. Oprócz tego, że to są przepiękne opakowania, które tak na taki prezent to jest po prostu kosmos. Zobaczcie, jak to wygląda. I wygląda to tak. I się go wykręca. I wykręca się go tyle i się go stosuje tu, tu i na te zmarszczki problematyczne można, na wszystkie zmarszczki problematyczne. Ale ponieważ on mi się już skończył, ten jeden, i nie można nic marnować, a już szczególnie z takich cudowności, moi drodzy, to ja wygrzebuję, widzicie? Wygrzebuję, nakładam i wklepuję. Co jest bardzo ważne w pielęgnacji, nie tylko koreańskiej pielęgnacji, ale każdej pielęgnacji. Jest bardzo ważne wklepywanie. Dlaczego? Dlatego, że... Yy, a ja sobie przy was... O, chyba nie zrobię sobie, bo... bo yy, nie. Maseczka jest tylko i peeling, a dipa mam w łazience, ale to nie, nie szkodzi. Yy, na czym ja Wam mogę pokazać, bo nie chcę masakrować tej mojej buzi. Yy, pokażę Wam na lotonie. To jest loton. Ja go i tak zmyję, ale chcę Wam pokazać, że zawsze jak myjecie buzię, to pamiętajcie, ręce są niezastąpione. Nie trzeba mieć guaszy, nie trzeba mieć żadnych innych rzeczy. Weźcie tak, takie o, serduszko sobie zróbcie. O! <laughs> No widzicie, jaki, ja, o jakich ja się cudach tu dowiaduję. Jeszcze raz zrobię. Może. Widzicie? Magic się dzieje. Także zróbcie sobie to serduszko i tak, tu. Naciągajcie tą skórę, żeby palce były pod spodem tu, a tu te. I ugniatajcie i aż tu do uszu, dlatego że tu w tym miejscu jest ten punkt, w którym ym, jest to ciągnięcie y, naszej skóry w dół. Potem oczywiście pod oczy, potem tu i pamiętajcie, te rzeczy są bardzo ważne. Znaczy te rzeczy, to ułożenie palcy jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ nie potrzebujemy żadnych sprzętów, żadnego nie wiadomo czego. Wystarczą nasze ręce i dwie minuty w łazience. To nie jest cały rytuał. To się tylko tak wydaje, dlatego że y, dużo się gada przy tym.
Ale normalnie bierzesz dipa, rozmasowujesz, a w dipie, bo to jest w takiej, jeden, jeden z tych czterech kroków to jest w takiej tubeczce, bierzesz go ociupinkę i powiem Wam, największą wadą tego produktu, który kosztuje trzydzieści trzy funty, największą wadą tego produktu jest to, że on starcza na tak długo. Ponieważ bierzesz się tego jak ziarenko grochu, rozsmarowuje się, tam jest dwadzieścia osiem olei i wiele, wiele innych cudnych substancji, które wchodzą w naszą skórę. Moja buzia po, po tym dipie była jak napompowana na początku, teraz już nie, bo teraz to już wiadomo, już się stosuje inne rzeczy, ale to była, to był pierwszy produkt, w którym się zakochałam, ja go potem jeszcze po myciu nakładałam na buzię jako powiedzmy krem, bo moja buzia tego potrzebowała. W tej chwili już tak nie jest, ale kocham go dalej i, i cały czas jest numer jeden w łazience. No i po tym dipie robimy piankę, a po piance właśnie w, w łazience botoksem, a po botoksie, kochani, oczywiście Absolut i jesteśmy happy. Życzę Wam cudowności. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za, za wczorajszy dzień, za wczorajsze cudne życzenia. Więc, kochani, Kasia zaczęła pięćdziesiąt cztery i idziemy do przodu. Idziemy do przodu, cieszymy się, jesteśmy wdzięczni za każdy nowy dzień, każde nowe doświadczenie, każdą nową osobę, która coś wnosi w nasze życie. Coś. Nie zawsze to może być spełnienie naszych marzeń, ale coś wnosi. Także ja Wam bardzo dziękuję, życzę Wam cudowności i do następnego razu.